Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj początek jest nieco inny, nie widzicie mnie, a to z powodu awarii aparatu, ale mam nadzieję, że ten widok jest równie pyszny. Mianowicie kluski parmezanowe z cukinią. Sezon na cukinię jest w pełni. Kluseczki bardzo proste i szybkie w wykonaniu, niebagatelne. Mam nadzieję, że jeszcze takiego czegoś nie jedliście i przygotujecie ten przepis razem ze mną. Koniecznie wypróbujcie, jeżeli przepis Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. W opisie znajdują się wszystkie składniki na Wasze życzenie, żeby było Wam łatwiej po prostu z tych przepisów moich korzystać. Pamiętajcie, że na wszystkie włoskie składniki, które tutaj się znajdują, kod Toskania pięć pisanych wielkimi literami, wino toskanii kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie najwyższej jakości składniki i otrzymacie ode mnie właśnie rabat w wysokości pięciu procent. Także już nie gadamy dłużej i lecimy z przygotowaniem tego przepysznego dania. Moi drodzy, przepis rozpoczynamy oczywiście od przygotowania klusek. Klusek z sera parmezanu. E, tak oto on wygląda. Pochodzi on ze sklepu wino toskanii kropka p l. Wszystkie odnośniki znajdziecie w sekcji komentarzy oraz w opisie. I co musimy teraz zrobić? Tylko i wyłącznie zetrzeć takiego delikwenta na drobnych oczkach tarki. Ja robię to na oko, moi drodzy, jednak w, w opisie znajdziecie wszystkie składniki. Mianowicie potrzebować będziemy około dwustu gramów takiego startego serka. Te kluski mają być naprawdę mocno serowe. Pamiętajcie, że ser parmezan, zwłaszcza ten prawdziwy, oryginalny, jest dosyć słony, bardzo aromatyczny, tak więc on sam w sobie jest swego rodzaju przyprawą. Nie trzeba tutaj dodawać nie wiadomo jakich jeszcze składników. Chodzi tutaj o to, żeby wydobyć jego prawdziwy, ten głęboki smak. I spójrzcie, jak on pięknie się prezentuje. Cała taka duża tarka sera jest nam potrzebna. Mniej więcej jest tutaj około tych dwustu gramów parmezanu, bo oczywiście możecie sobie to zważyć. Ja to już robię, tak jak mówiłem, na oko. Całość przerzucam do miski, do talerza, w którym będę przygotowywał ciasto. Jest e, naprawdę przepyszne i bardzo szybkie w przygotowaniu. Składniki przerzuciłem, moi drodzy, do większego naczynia, e, a to, żeby lepiej nam się wszystko mieszało. Do tego nic innego jak bułka tarta, która wszystko to sklei i sprawi, że struktura klusek będzie wręcz idealna. Około stu pięćdziesięciu gramów, moi drodzy, bułki tartej będzie również nam potrzebne. Do tego dosłownie szczypta soli. Jak mówiłem, nie za dużo. Parmezan sam w sobie jest dosyć słony.
Nie może tutaj zabraknąć gałki muszkatołowej, ja przed chwilą już ją starłem, tak więc również około jednej takiej łyżeczki płaskiej do herbaty tutaj musi trafić tejże przyprawy. Całość możemy od razu wymieszać. To są, moi drodzy, wszystkie składniki suche, których to będziemy używać. Przepięknie to jeszcze raz wygląda. I teraz musimy to połączyć. Łączymy jajkiem, w zasadzie trzema jajkami. Wąchamy, czy aby na pewno nie są zepsute. Oczywiście wcześniej wyparzone, wyszorowane. I tak jedno za drugim. Najpierw możemy wrzucić dwa jajka, zobaczyć, jak konsystencja wygląda i ewentualnie dorzucić to trzecie jajko. Tak oto prezentuje się ciasto. O taką konsystencję mi chodzi, dosyć zbitą, ale jednak bardzo lepiącą. Ciasto odstawiamy teraz na czas przygotowania sosu i zaczynamy przygotowanie. Potrzebny nam będzie czosnek, w zasadzie dwa ząbki. Siekam tylko w takie plasterki dosyć cienkie. Czosnek jest bardzo tutaj potrzebny, a wręcz niezbędny. Bardzo fajnie komponuje się z cukinią, a to właśnie cukinii za chwilę też użyjemy. Do tego cebulka, jedna średniej wielkości cebula, najpierw w takie półplasterki również, następnie przekręcamy i drobna kostka. Cebula i czosnek posiekane, przechodzimy więc do cukinii. Cukinia z ogródka, dosyć sporych rozmiarów. Oczywiście nie użyjemy jej całej, potrzebować będziemy tylko kawałek. Możecie również kupić gdzieś w warzywniaku mniejszy, mniejszy egzemplarz, też będzie ok, nie musicie mieć od razu takiego klocka. I teraz taki kawałek, myślę, że około dwudziestu pięciu deko, może może trzydziestu. Kroimy w takie ćwiartki, również dosyć cienkie, około pół centymetra grubości. Warzywka, moi drodzy, pokrojone. I teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko podsmażyć całość na rozgrzanej oliwie z oliwek. Doprawiamy tylko solą, pieprzem oraz gałką muszkatołową. To wszystko, także smażymy. Dwie łyżki oliwy z oliwek, również ze sklepu wino toskanii kropka p l. Tak ona wygląda, jeżeli jesteście chętni i ciekawi, jakie ja używam. Podgrzewam, dorzucam warzywka, podsmażamy sól, pieprz, gałka muszkatołowa, około pięciu do siedmiu minut i w zasadzie nasz sosik jest gotowy.
Jak widzieliście, moi drodzy, przed chwilą cukinia jest przepięknie zarumieniona. W międzyczasie przygotowałem kluski. Kluski różnego kształtu, różnego rozmiaru, o to właśnie chodzi. Chcę pobawić się tutaj tymi strukturami, wielkością i tak na przykład ta jest oto tej wielkości około trzech centymetrów. Ta jest już nieco dłuższa, przypomina jakiś tam taki dłuższy makaron. Tak przygotowuję takie kluski. Możecie zrobić łyżką kładzione, możecie przycisnąć przez sitko, przez praskę do ziemniaków. Ja akurat brałem kuleczkę w dłoń, formowałem wałek i tak oto je zrobiłem. Chodziło mi o taki kształt i teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko je ugotować. Gotujemy we wrzątku około trzech czterech minutek. Przepięknie one stwardnieją, zrobią się takie aksamitne, delikatne w smaku. Także teraz już kluski trafiają do garnka i za chwilę pokażę Wam już, moi drodzy, efekt końcowy. I tak oto prezentują się, moi drodzy, kluseczki. Przepięknie wyglądają, można powiedzieć, e, takie wężyki. Jeden większy, drugi mniejszy, ale o to właśnie chodziło. E, I teraz dodajemy e, kluski do środka patelni, gdzie znajduje się e, przepyszna już cukinia. E, danie niebagatelne, bardzo łatwe w przygotowaniu, tylko i wyłącznie wystarczy całość wymieszać. Nagrywam końcówkę, moi drodzy, telefonem, aparat mi się rozładował niestety, także musicie mi wybaczyć, jeżeli tutaj coś straciło na jakości. Także e, tak to wygląda. Ja przechodzę już do nakładania e, i jeżeli przepis Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. No i tak, moi drodzy, wygląda danie nałożone, bardzo proste, swojskie, e, naprawdę z bardzo małej ilości składników, ale jakże przepyszne. Koniecznie wypróbujcie. Ja się z Wami żegnam, życzę wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, że składniki znajdują się w opisie, także zachęcam tam do zajrzenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia, wszystkiego dobrego.